Premiera wyjątkowego e-booka. Warsztaty z gwiazdami. Jubileusz Liceum w Kórniku. Kolejny etap przebudowy. Pomarzenia i ergometr. Rozkwitam na nowo. Taki tytuł nosi e-book, którego premiera odbyła się osiemnastego października w Baranowie. Wydawnictwo jest skierowane do kobiet zmagających się z rakiem piersi.
E-book tak naprawdę jest takim poradnikiem dla rodzin, dla najbliższych, dla kobiet, które chcą nauczyć się profilaktyki, ale również dla kobiet, które są w trakcie choroby bądź dowiedziały się właśnie w danym momencie, że są chore. W e-booku są prawdziwe historie dziewięciu dziewczyn, dziewczyn ze Stowarzyszenia Rakujemy jak Chcemy.
W e-booku panie opowiadają o tym, że nawet po najtrudniejszych doświadczeniach można rozkwitnąć na nowo. Bohaterki wydawnictwa pokazały to także podczas specjalnej sesji zdjęciowej.
Zdecydowałam się na udział w tym projekcie, żeby pokazać innym dziewczynom, że po pierwsze bardzo ważna jest profilaktyka, która oczywiście nie uchroni nas od zachorowania, ale jeśli już zachorujemy, przejdziemy tą trudną drogę leczenia, to nie jest koniec świata. To jest chwila, moment i wracamy do swojego normalnego życia. Oczywiście ono się zmieni nieco, ale nadal możemy być piękne, cudowne, możemy brać udział w takich sesjach i pokazywać, że życie na raku się nie kończy, że wręcz przeciwnie, może ono rozkwitnąć na nowo z jeszcze większą siłą, mocą i nowymi perspektywami.
Wydanie e-booka było możliwe dzięki wsparciu powiatu poznańskiego.
Wszystko, co się łączy ze zdrowiem, jest w naszym szczególnym polu widzenia. Ta akcja jest nieprawdopodobna, bo ona rozniosła się chyba już po całej Polsce. Chcemy, żeby wszyscy, którzy są dotknięci jakimkolwiek problemem zdrowotnym, byli albo zabezpieczeni, a jak już zachorują, żeby byli dobrze obsłużeni. Dlatego olbrzymie pieniądze inwestujemy w zdrowie, a tego typu akcje są zawsze w naszym sercu.
E-book można pobrać bezpłatnie między innymi ze strony powiat poznań kropka p l. Ponad sto pięćdziesiąt dzieci z powiatu poznańskiego wzięło udział w warsztatach siatkarskich, które tradycyjnie zainaugurowały memoriał Arkadiusza Gołasia. Poprowadzili je zawodnicy i sztab szkoleniowy Skry Bełchatów.
Każda okazja tak naprawdę gdzieś poodbijania i zobaczenia takiego obcowania z tymi swoimi, a może nie idolami, ale z kimś, kto już powiedzmy coś osiągnął w tym sporcie, Myślę, że to może być przyczyna tego, że zachęcimy ich i damy im takiego motywacyjnego kopa, żeby na tej sali spędzali dużo czasu i po prostu się ruszali.
Podczas godzinnych zajęć był czas nie tylko na naukę podstaw siatkówki, ale także na rozmowy i zdobycie autografów.
Bardzo mnie to cieszy, że w ten sposób zaszczepiamy pasję do siatkówki wśród młodzieży. Pokazujemy im, że świat istnieje nie tylko w ekranach telefonów i komputerów, ale przede wszystkim sport jest czymś pięknym, czymś, co łączy, co buduje przyjaźnie i można go uprawiać zawodowo, ale można też traktować go jako pasję i hobby.
Dwudziesta edycja Memoriału Arkadiusza Gołasia, tak jak siedem wcześniejszych, odbyła się w Zalasewie. Podczas dwudniowej imprezy hala wypełniła się do ostatniego miejsca. Triumfowała Zaksa Kędzierzyn-Koźle, która w finale pokonała trzy dwa Wartę Zawiercie. W meczu o trzecie miejsce Skra Bełchatów wygrała trzy zero z Berlin Volleys. W Kórnickim Centrum Rekreacji i Sportu Oaza odbyły się uroczystości związane z jubileuszem osiemdziesięciolecia Liceum Ogólnokształcącego imienia generałowej Jadwigi Zamoyskiej w Kórniku.
Nasza placówka łączy przede wszystkim tradycję i nowoczesność. Szczycimy się przede wszystkim wynikami egzaminów maturalnych i egzaminami zawodowymi. Szczycimy się tym, że jest ta nasza szkoła zakorzeniona w historii Kórnika. Jesteśmy szczęśliwi, że cały czas jesteśmy postrzegani w środowisku lokalnym jako kameralna, dobra szkoła, szkoła z tradycjami, która uczy i wychowuje.
Organem prowadzącym placówkę z Kórnika jest powiat poznański.
Ważny dzień dla szkoły, dla społeczności szkolnej, bo to przede wszystkim ludzie tworzą szkołę, nie mury, nie wyposażenie, ale ludzie. Ci, którzy pracują, ci, którzy się uczyli tutaj, ci, którzy ukończyli szkołę. No i należy życzyć wszystkim, żeby ta historia szkoły miała na swoich stronach jak najwięcej złotych zgłosek.
W trakcie uroczystości nie zabrakło części artystycznej. Zebranym zaprezentowali się chór Castellum Cantans oraz uczniowie szkoły, którzy przywołali także ducha Jadwigi Zamoyskiej, patronki placówki. Były też kwiaty, życzenia i mnóstwo wspomnień. Jubileusz zakończyła zabawa absolwentów. Systematycznie poprawia się infrastruktura drogowa w gminie Dopiewo. Od pewnego czasu mieszkańcy Dąbrówki oraz pobliskich Palędzia i Dopiewca mogą korzystać z wyremontowanego odcinka drogi od ulicy Kolejowej do ulicy Słonecznej w Dąbrówce. To kolejny etap przebudowy. Była ona możliwa dzięki dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, które wyniosło blisko trzy i pół miliona złotych. Cała inwestycja ma na celu zwiększenie bezpieczeństwa poszczególnych uczestników ruchu oraz podniesienie komfortu dojazdu do dróg wyższej kategorii, w tym do zachodniej obwodnicy Poznania.
W hali Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Dopiewie rozpoczęła się jedenasta edycja wspólnego projektu powiatu poznańskiego oraz Fundacji Wielkopolskie Wioślarstwo pod nazwą Pierwszy Krok Wioślarski na terenie powiatu poznańskiego. Biorą w nim udział najstarsi uczniowie szkół podstawowych. Młodzież rywalizuje na ergometrach wioślarskich.
My to traktujemy bardziej jako formę zabawy, pokazania młodym ludziom, że jest taka dyscyplina jak wioślarstwo, że można ją uprawiać, że można się pobawić, a przede wszystkim jest to współzawodnictwo. Być może ktoś z nich będzie uprawiał wioślarstwo. Mamy w pierwszej serii zawodników, którzy są mistrzami Europy juniorów, są mistrzami świata juniorów.
Kolejne eliminacje odbędą się w Komornikach, Swarzędzu oraz Czerwonaku. Finał zaplanowano osiemnastego listopada w poznańskim hotelu Novotel Malta. Nagrodą dla najlepszej szkoły będzie ergometr wioślarski. W poprzednich edycjach programu udział wzięło ponad dziesięć tysięcy dziewcząt i chłopców ze szkół powiatu poznańskiego.